Szanowni Państwo, dzień dobry. Witamy w sali kolumnowej Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Jest poniedziałek, trzydziestego sierpnia. Dziś wydarzenie szczególne. Jesteśmy bezpośrednio po spotkaniu pani Elżbiety Witek, marszałek Sejmu, oraz pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej, z panią Rahimą Jami, przedstawicielką afgańskiego parlamentu. I właśnie naszego zagranicznego gościa, panią Rahimę Jami, proszę o zabranie głosu jako pierwszą.
خانم محترم، خواهش می‌کنیم که شما صدا کنید.
خب، سلام و عرض ادب دارم خدمت رئیس صاحب پارلمان پولند، وزیر صاحب دفاع، خبرنگارهای بسیار عزیز و تمام کسانی که در این جلسه حضور دارن.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Bardzo mi miło. Chciałem serdecznie tutaj przywitać się z panią marszałek, z panem ministrem obrony narodowej, z państwem dziennikarzami, przedstawicielami mediów oraz wszystkimi państwem, którzy przygotowywaliście to spotkanie.
تشکر می‌کنم از دولت پولند، از تمام نهادهایی که در طی بیست سال مردم افغانستان کمک کردن.
Chciałem serdecznie podziękować państwu polskiemu za dwadzieścia lat pracy, za dwadzieścia lat poświęcenia i pomocy, którą państwo polskie niosło Afgańczykom.
تشکر می‌کنم از دولت پولند که در سخت‌ترین شرایط، در تاریک‌ترین شرایطی که ما با مرگ و زندگی دست به پنجه نرم می‌کردیم، ما نفرای شما ما نجات داد از افغانستان.
Dziękuję państwu polskiemu za ten wysiłek, za to poświęcenie i za wszystko, co państwo zrobiliście. Dziękuję serdecznie za pomoc, którą w ostatnich dniach udzieliliście Afgańczykom w tej misji ewakuacyjnej, za to, że ocaliliście wiele istnień ludzkich.
تشکر می‌کنم که یک قسمت اعظمی از مردم ما توسط نیروهای شما از افغانستان کشیده شد که امروز اگر ما زنده مدیون شما.
Dziękuję przede wszystkim tutaj Wojsku Polskiemu za pomoc i żołnierzom za to, że ratowaliście Afgańczyków. Gdyby nie wasza pomoc, gdyby nie wasza praca, poświęcenie, nie byłoby mnie tutaj żywej razem z państwem.
ما ما همه چیز داشتیم،
Mamy wszelkie środki, mamy wszelkie rzeczy.
وطن گرفتم، خانه گرفتم، زندگی گرفتم، حتی لباس برم گرفتم.
Zabrano nam wszystko, zabrano nam wszystkie nasze rzeczy, zabrano nam ubrania, zabrano nam nasze domy, zabrano nam nasze życie. Zostaliśmy w samych ubraniach.
امروز لباس برم از از برکت شما مردمه.
Dzisiaj musiałem kupić dla siebie ubrania po prostu, żeby móc do państwa przyjechać. Nie miałem nic.
افغانستان امروز به لانه تروریستا تبدیل شده.
W tej chwili Afganistan zmienił się w kraj, którym rządzą, którym panują terroryści.
امروز روح شهدایی که کسانی که بیترین جوانای شما در افغانستان به خاطر صلح، به خاطر دموکراسی، به خاطر حقوق زن، به خاطر حقوق بشر، به خاطر مبارزه با تروریسم در افغانستان جانهای خود را دست دادن، روح از اونا حضور داره.
Dzisiaj w Afganistanie zostali, dostali młodzi ludzie, którzy chcieliby walczyć, chcieliby demokracji, chcieliby pokoju, chcieliby spokoju dla swojej ojczyzny.
روح از اونا ناظر این جلسه ما و شما نه که ما رفتیم جان خود در افغانستان فدا کردیم
Wiele, wiele, wiele młodych osób, wiele ludzi, również przedstawicieli, również żołnierzy straciło swoje życie, aby budować Afganistan.
به خاطر اهداف بزرگی که ما داشتیم.
Ze względu na ten wielki cel, który, który mieliśmy.
ما در افغانستان اردوی ملی ساختیم، پلیس ملی ساختیم، امنیت ملی ساختیم، نهادهای آموزشی ساختیم، شفاخانه ساختیم، سرک ساختیم، نهادهای دموکراتیک مثل پارلمان و ریاست جمهوری و اینا رو ساختیم.
Stworzyliśmy armię, stworzyliśmy policję, odpowiednie służby, wybudowaliśmy szpitale, szkoły, drogi. Zrobiliśmy wiele rzeczy, żeby osiągnąć ten cel.
جواب شما در مقابل خون ملت مثلا اعضای ناتو، امریکا و مردم افغانستان چی خواهد بود که امروز به ظرف یک هفته پانزده روز افغانستان تسلیم به لانه تروریست شد؟
Czym był nasz wysiłek, wysiłek NATO, wysiłek koalicji międzynarodowej, nasz wysiłek? Czym był wobec tego, że w ciągu piętnastu dni talibowie przejęli władzę nad Afganistanem?
من از ناتو پرسان می‌کنم که با این ساز و برگ نظامی، از امریکا سوال می‌کنم با این عظمت و قدرت آیا چی شد که شما تسلیم به چهار تا طالب پالوج با یک موتورسیکل شدید؟
Chciałem zapytać, zastanawiam się nad tym, chciałem zapytać Amerykanów, chciałem zapytać NATO, co się stało po prostu, jak to się wszystko stało, że tak szybko Afganistan wpadł w ręce wrogich talibów.
بیست سال دستاوردهای شما، بیست سال زحماتی که مردم شما کشیدن، مالیه دادن به مردم افغانستان شما مصرف کردیم، امروز کجا شد؟
Co się stało z tym wysiłkiem, z tą pracą, z tym poświęceniem dwudziestoletnim? Gdzie w tej chwili po prostu to wszystko się podzieje?
آیا شما میمونیم که با خون شما، با مال شما، با عظمت و جلال شما چهار، چهار نفر با میلگر بازی کنه؟
Czy możemy o tym wszystkim zapomnieć, o tym wszystkim, co się wydarzyło?
در افغانستان یک کودتای سفید صورت گرفت دوستا.
W Afganistanie stało się coś jak na kształt, powiedzmy, przewrotu.
در ظرف پانزده روز تمام افغانستان بدون از جنگ تسلیم طالب شد.
W ciągu piętnastu dni cała władza, wszystko przeszło w ręce talibów.
مسئول ای، ای کودتای سفید غنی، فضلی و محب و خانم اشرف غنی بود.
Za tym wszystkim stoją najwyższe władze, to znaczy prezydent i jego otoczenie.
ما در ظرف سه سال که غنی رئیس جمهور افغانستان بود، شما فکر کنیم ما چهل و پنج هزار نیروی نظامی خود را دست دادیم.
W ciągu tych kilku lat jego, jego prezydentury straciliśmy bardzo, bardzo dużo wojska.
هزاران طفل ما یتیم شد،
Tysiące dzieci po prostu ucierpiało, zginęło.
هزاران زن ما بیوه شد.
Tak samo i ucierpiało tysiące kobiet afgańskich.
به پهلوی نظامی ها چقدر مردم ما، مردم غیر نظامی ما از بین رفت.
Jak dużo osób, jak dużo wojska przy okazji ucierpiało i zginęło.
در پهلوی ما چقدر شما متضرر شدیم.
Ile z waszej strony było poświęcenia i, i cierpienia.
امروز اشرف غنی و محب و فضلی و خانمی و اینا خائن ملی افغانستان نیستن،
W tej chwili prezydenta Ganiego oraz jego najbliższego otoczenia nie ma, nie znajdziecie państwo w Afganistanie.
اونا خائن بین المللی هم.
Schronili się, przebywają gdzieś po prostu za granicą.
اگر امروز در قسمت نظامیش ما شکست خوردیم در مجموع،
Jeżeli w tej chwili całkowicie polegniemy, jeżeli w tej chwili całkowicie zostaniemy pokonani,
اما من این باور دارم که عدالت شکست هیچ وقت نمیخوره.
ale wierzę w to gorąco, że nie da się pokonać kraju, że nie da się do końca nas zniszczyć i pogrążyć.
من میخوایم که این خائنین بین المللی به محکمه بین المللی اینا کشانده شن و جزا ببینن.
Chciałabym i życzyłabym sobie bardzo, gdyby środowisko międzynarodowe mogło ukarać po prostu prezydenta Ganiego i jego otoczenie za rzeczy, które zaniechali.
اگر اگر امروز هزارها جوان ما زری کشور پولند، کشورهای عضو ناتو و امریکا کشیده شده از افغانستان،
Jeżeli teraz tysiące młodych ludzi ucieka za granicę do Polski, do innych krajów sojuszniczych NATO,
اما میلیون ها جوان ما که با رویاهای بسیار بزرگ اونا در داخل افغانستان با حالت شاک زندگی میکنن.
ale w dalszym ciągu w Afganistanie mieszka tysiące, tysiące młodych ludzi, którzy Którzy po prostu narażeni są na te wszystkie niebezpieczeństwa.
اگر جوانای ما به تایر طیاره خود محکم می‌گیرم و حالت پرواز خود سقوط می‌کنم، آیا اونا آنقدر بیعقلم که نمی‌فهمم که به یک فاصله بلند که طیاره حرکت کنه اونا سقوط می‌کنم؟
Kiedy oglądamy takie przerażające obrazy, gdzie młodzi ludzie, którzy po prostu nie wiedzą, co się z nimi stanie, czepiają się samolotów, spadają z nich po prostu ginąc.
اونا با این حرکت خود، انزجار خود، تنفر خود از حالت که امروز در افغانستان به دنیا پیام دادم.
Oni wszyscy próbowali uciec i próbowali zrobić coś, żeby się przenieść do lepszego świata, żeby po prostu być w bardziej bezpiecznym miejscu.
پیام دادم که ما متنفریم از تروریست، از طالب، از داعش و از امثال.
W tej chwili po prostu tam są talibowie, są terroryści, jest państwo islamskie, Daesh.
شما با پول ملی دهنده های خود میلیون ها جوان ما را تحصیل کرده کردیم، لیسانس شدم، دکترا گرفتم، با هزاران امید شروع به کار کردم.
Tyle lat pracowałem ciężko, uczyłem się, kształciłem, żeby po prostu cokolwiek zmienić, żeby polepszyć.
شما با خون جوانان خود نهادها را به ما ساختیم.
Wy również pomagaliście tutaj, aby po prostu ulżyć temu losowi tych prześladowanych ludzi.
من می‌خوایم از رئیس جمهور امریکا، از اعضای ناتو جواب شما در مقابل مادرایی که در این کشورها یک فرزند داره، او به خاطر اهداف بزرگی که دیش به افغانستان روان کرد.
Chciałabym, życzyłabym sobie, chciałabym zobaczyć jakąkolwiek odpowiedź tutaj ze strony członków NATO, Ameryki, żeby po prostu dali jakąś nadzieję dla tych kobiet, dla tych ludzi, którzy tam są, dla kobiet, których dzieci są w tym kraju.
شما چی جواب داریم در مقابل مادر پولندی، مادر آلمانی، مادر امریکایی؟
Chciałabym, tak jak widzę i zastanawiam się, co mogą czuć matki, inne matki, matki amerykańskie, matki tutaj z Polski, kiedy patrzą, jak giną inne, inne dzieci.
شما چی جواب داریم در مقابل میلیون ها ملی دهنده خود که در افغانستان بیست سال سرمایه هنگفت مصرف کرد؟
Co zrobimy, co, co Państwo zrobicie po tych dwudziestu latach, kiedy, kiedy tyle poświęcenia, tyle wysiłków i tyle pracy i ofiar zostało włożonych w ten kraj?
آیا میمونیم که این همه دستاورد، این همه زحمات شما ضرب صفر شه به زودی؟
Czy wszystkie te osiągnięcia, całe to poświęcenie będziemy gotowi zaprzepaścić i wrócić do punktu zero, wyzerować to wszystko?
امروز هزاران جوان افغانستان، هزاران دختر افغانستان ناامیدانه به امید کمک دنیا زندگی می‌کنن.
W tej chwili, w obecnej chwili tysiące młodych, młodych ludzi, młodych kobiet żyje w Afganistanie w takim nastroju beznadziei i bez, bez możliwości udzielenia pomocy.
من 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 حیث یک مادر ناامید نمیشم. ما امید از دست نمیدیم، ما حرکت میکنیم، ما افغانستان نجات میدیم.
Mówię to jako kobieta, mówię jako, to, jako matka. Chciałabym, żeby po prostu, życzyłabym sobie bardzo, gdyby w Afganistanie udało się to wszystko naprawić.
یک بار دیگه دست کمک به طرف دنیا دراز میکنم.
Jeszcze raz błagalnie rozkładam ręce z prośbą o pomoc, z prośbą, żeby Państwo udzielili nam jakiejś pomocy.
امید که دنیا صدای مظلومیت زن افغانه، ملت افغانه بشنوه.
Z nadzieją, że społeczność międzynarodowa usłyszy głos afgański, głos kobiet, nasz błagający głos.
Bardzo dziękuję.
ما در این عرصه بسیار حساس تنها نگذارم.
Przepraszam bardzo, że tak się wzruszyłem, ale jest mi bardzo ciężko to pomówić.
Bardzo dziękuję pani Rahimie Jami za tę wypowiedź. Proszę o zabranie głosu pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej.
Bardzo dziękuję pani poseł, pani marszałek. Przed chwilą mieliśmy sposobność, żeby porozmawiać z panią poseł na temat sytuacji w Afganistanie. Jak państwo sami mogliście się przekonać, sytuacja jest niezwykle trudna, jest niezwykle skomplikowana. Ja ze swej strony, jako minister obrony narodowej, podczas tej rozmowy i teraz też publicznie chciałbym podziękować pani poseł za te niemal dwadzieścia lat współpracy między Wojskiem Polskim a Afgańczykami, którzy byli tłumaczami, którzy współpracowali z polskim kontyngentem. Dzięki tej współpracy polski kontyngent mógł wypełniać swoje zadania w sposób właściwy. Oczywiście sytuacja, jaka ma miejsce teraz w Afganistanie, stanowi wyzwanie dla całego wolnego świata. Polska, kiedy była taka potrzeba, zorganizowała kontyngent. Wysłaliśmy żołnierzy, wysłaliśmy samoloty, tak żeby ewakuować tych wszystkich, którzy czują się zagrożeni. Tych wszystkich, którzy współpracowali z żołnierzami Wojska Polskiego, tych wszystkich, którzy współpracowali z polską dyplomacją. Również pomagaliśmy w ewakuacji współpracowników naszych sojuszników w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. To, co, czego mogliśmy się dowiedzieć z panią marszałek, jest niezwykle istotne, gdyż to są wiadomości z pierwszej ręki. To są wiadomości, które płyną od pani poseł do parlamentu afgańskiego. Pani poseł sprawowała swój mandat przez trzy kadencje. Wcześniej była dyrektorem szkoły. Doskonale zna warunki, w jakich znaleźli się Afgańczycy, a więc to świadectwo jest niezwykle ważne, jeżeli chodzi o przyszłość. Przyszłość Afganistanu, ale także przyszłość całego wolnego świata. Dziękuję.
Panie ministrze, bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu panią Elżbietę Witek, marszałek Sejmu.
Szanowna Pani Poseł, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. To było dla mnie wyjątkowe spotkanie. Spotkanie z panią poseł, która od trzech kadencji jest posłem, no w tej chwili już nie, ale była posłem do parlamentu afgańskiego. Kiedy dowiedziałam się, że wśród ewakuowanych osób znajduje się właśnie pani poseł, reprezentantka parlamentu afgańskiego, uznałam, że dobrze będzie spotkać się i porozmawiać nie tylko o tym, jak wygląda sytuacja obecna w Afganistanie, zrozumieć, co tam się stało, dowiedzieć się szczegółów z pierwszej ręki, ale też, żeby porozmawiać o tym, co dla nas parlamentarzystów jest istotne, jak funkcjonuje parlament afgański, a właściwie jak funkcjonował, jakie są plany. Dowiedziałam się, że pani poseł od wielu lat zabiega o to, żeby prawa kobiet w Afganistanie były przestrzegane. Walczy o te prawa, bo sytuacja kobiet w Afganistanie różni się znacząco od tej, która jest na przykład w Polsce. Chociaż muszę powiedzieć, że na dwustu czterdziestu kilkuosobowy parlament sześćdziesiąt chyba osiem deputowanych, sześćdziesięciu ośmiu deputowanych to są właśnie kobiety, które rzeczywiście z dużą trudnością prowadzą kampanię wyborczą, ale są wspierane przez rodziny i dzięki temu, podobnie jak pani poseł, mogą w parlamencie zasiadać. Zorientowałam się, że wiele nas łączy z panią poseł, ponieważ nasze drogi, jeżeli chodzi o politykę, rozpoczęły się w tym samym roku, w dwa tysiące piątym roku. I pani poseł startowała do parlamentu afgańskiego i ja po raz pierwszy startowałam do parlamentu. Pani poseł była dyrektorem szkoły, ja również byłam dyrektorem szkoły, Pani poseł była w różnych komisjach, między innymi w komisji, która zajmowała się bezpieczeństwem. Ja przez krótki czas, ale jednak pełniłam funkcję ministra spraw wewnętrznych i administracji. Miałyśmy o czym rozmawiać, mogłyśmy porównać sytuację w parlamencie afgańskim, wtedy, kiedy normalnie mógł funkcjonować, czym się różni ta sytuacja od sytuacji w parlamencie polskim. Ale ja wiem, że pani poseł jest w bardzo trudnej sytuacji, że to jest wyjątkowo trudny czas nie tylko dla niej, ale dla bardzo wielu Afgańczyków, którzy w ciągu tych dwudziestu lat uwierzyli, że można zbudować demokratyczne, wolne państwo, w którym wszyscy będą się mogli czuć bezpiecznie. Przez dwadzieścia lat społeczność międzynarodowa angażowała się w, w Afganistanie, także Polacy, polskie misje wojskowe. Tutaj podziękowanie ogromne dla polskiego wojska, które jest oceniane, mówiła o tym też pani poseł, bardzo wysoko. Przecież tam ginęli nasi żołnierze za wolność i niepodległość Afganistanu. Pani poseł o tym mówiła, mówiła o wyrazach wdzięczności dla polskiego wojska składane na ręce pana ministra Błaszczaka, także za wzorową ewakuację tych ludzi, którzy współpracowali z, na, z nami i przez te dwadzieścia lat i byli zagrożeni, czuli się zagrożeni. Ja powiedziałam pani poseł, że my Polacy doskonale rozumiemy, co to znaczy żyć w wolnym kraju, a potem utracić niepodległość. I obie zgodziłyśmy się, że nigdy nie trzeba tracić nadziei, że zawsze ta nadzieja musi w nas być i być może samodzielnie będzie to trudne, pani poseł o tym mówiła, ale ten apel do środowiska międzynarodowego ma olbrzymie znaczenie, dlatego że tam olbrzymie siły międzynarodowe przez dwadzieścia lat były zaangażowane. Myślę, że nie można zostawić Afgańczyków w tej chwili zupełnie samych, bo to byłoby zmarnowanie dwudziestu lat ciężkiej pracy, ale przede wszystkim, proszę państwa, to byłoby dwadzieścia lat, w których wielu żołnierzy straciło życie w Afganistanie. Polaków, Amerykanów, żołnierzy innych narodowości. Ja chciałam pani poseł powiedzieć, że naprawdę rozumiem, co pani przeżywa. Współczuję tej sytuacji, bo wiem, że ona jest bardzo trudna. dwadzieścia lat budowania i dwa tygodnie wystarczyło, żeby kraj znalazł się pod okupacją talibów, pod rządami talibów. To i dla Afgańczyków jest niezrozumiałe, i dla nas pewnie też, ale ta rozmowa z panią poseł bardzo nam przybliżyła sytuację, która w Afganistanie jest dziś i to, co doprowadziło do tej sytuacji, z którą mamy do czynienia dziś. Życzę pani poseł, podobnie jak i Afgańczykom, żeby jednak doczekali takiego czasu, kiedy będą mogli powiedzieć o swoim państwie, że nasza ojczyzna jest wolna, jest bezpieczna, kobiety, dzieci czują się bezpiecznie, bo pani poseł mówiła o tym, jaka jest trudna sytuacja w tej chwili matek z dziećmi. Więc życzymy wszyscy, żeby Afgańczycy mogli któregoś dnia obudzić się i powiedzieć, że żyją w ojczyźnie wolnej, takiej wymarzonej, w której panuje prawo, w której ludzie nie boją się niczego, w której żyją spokojnie i bezpiecznie. I tego Pani poseł i pani, i narodowi afgańskiemu wszyscy życzymy, bo doskonale was rozumiemy. Dziękuję bardzo za tę wizytę. Życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Panie ministrze, a panu chciałam podziękować bardzo serdecznie. Naprawdę to jest, dołączam się do życzeń pani i gratulacji i podziękowań pani, pani poseł, bo ona zwróciła uwagę na to, jak wielką rolę odegrało to Wojsko Polskie, jak sprawnie przeprowadziło tę ewakuację i że dzięki tej sprawnej ewakuacji między innymi ona mogła znaleźć się w bezpiecznej Polsce. Bardzo dziękujemy państwu. Dziękuję pani poseł.
Pani marszałek, dziękujemy.
Dziękuję panie ministrze.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Do widzenia, do zobaczenia.